Witam ponownie na kanale. <clears throat> Dzisiaj zaraz zobaczycie tutaj, patrzcie, jaka paczka tu jest. Przyszło do mnie dzisiaj parę monet. Zobaczcie, jak ona jest wielka w porównaniu do mojej ręki. Bardzo się zdziwiłem, bo przyszła do mnie po 5 dniach od zamówienia, czyli na całą resztę przesyłek czekam, a ta przyszła do mnie po prostu tak ekspresowo, że jestem w szoku. <clears throat> Zobaczymy, co tutaj przyszło, bo ja sam nie pamiętam dokładnie, co akurat u nich zamawiałem. Pamiętam, że przesyłka była droga, dlatego też jest ubezpieczona i tak dalej. Dlatego to tak wygląda. No zobaczmy, co my tu mamy. Trzeba przyznać, że przesyłeczka naprawdę zabezpieczona, wielka, nic by się nie stało. Fajnie to wygląda. Tam już chyba nic nie ma. Mnóstwo styropianu. Dobra, otwieramy. Tutaj są chyba kapsle. Bardzo lekkie, prawdopodobnie same kapsle. <clears throat> Póki jeszcze otwieram, chciałem poruszyć jeszcze kwestię. Słuchajcie, szukałem na Allegro Junk Silver, żeby sobie jakieś kupić. No i okazuje się, że teraz już to nie jest najtańsza opcja pozyskania srebra, dlatego że Junk Silver też podrożał. Żołnierze, mapki, papież i te wszystkie inne monety kosztują najtaniej za sztukę jakieś 30, 40, 40 euro, złotych. Dlatego nie wiem, może jak ktoś ma gdzieś jakiś jeszcze dostęp, czy gdzieś jeszcze znajdzie na jakimś targu, jeszcze ma to sens, ale w tym momencie, jeśli weźmiemy <clears throat> wartość kruszcu w środku, w paru monetach, wyjdzie na to, że cena normalnej bulionówki będzie podobna niż jak gdybyśmy Kupili Junk Silver. Więc zobaczmy w końcu, co tutaj do mnie przyszło. Troszkę tego rozpakowywania jest. No zobaczmy, zobaczmy. Sam jestem ciekaw, co tutaj tym razem przyszło, ale na niektóre przesyłki czekam 3 tygodnie. <clears throat> Wszystko jakby wraca już do normy u dealerów. Ceny jeszcze się utrzymują. Cały czas dosyć wysoko. Ale i tak na niektóre przesyłki no czeka się <clears throat> 2-3 tygodnie. A tutaj słuchajcie, przyszło to do mnie. Przyszło to do mnie po 5, 4, 5 dniach. To jestem naprawdę w szoku. Tutaj kapselki różnej wielkości. Kapsle. <clears throat> Więc co my tu mamy, zaczynając? O, proszę, proszę. Zaraz to postaram się tutaj wyciągnąć. Nie jest to takie proste w rękawiczkach. Więc wracając do tego Junk Silver. No nie wiem, jakoś nie widzę tej opcji, chyba że na razie, może później się też trochę coś zmieni i wcześniej na pewno było też warto inwestować w Junk Silver. <clears throat> Więc tak, pierwsza, którą możemy się tutaj pochwalić, jest Iron Man. Znamy oczywiście Marvela, wszystkie filmy. Ciężko mi powiedzieć, jaki tutaj dokładnie jest stan tej monety, bo jednak nie wiem, troszeczkę coś tam na niej jakby było, czy to nie wiem, czy to może to wygląda tak, jakby to kapsel jednak był od środka brudny troszkę, jak tak ruszam. W każdym razie później to sprawdzę. Słuchajcie, kupiłem 2 albo 3 monety, nakład 50 tysięcy sztuk.
No ale wiadomo, że ta seria też będzie bardzo popularna. Spider-Man teraz chyba jest około 100 euro. Te będą gdzieś pewnie 40-50 euro. Iron Many. Udało mi się chyba 2 czy 3 kupić. I już ich nie ma. Poszły też szybko. Tak jak wcześniej inne Venomy i te i tak dalej. No wygląda ładnie. O proszę. Następna fajna sprawa. Stwierdziłem, że jeśli to jest pierwsza moneta serii, <clears throat> to mogę rzucić się na kolor. Wyglądają naprawdę przesympatycznie. Bardzo fajna monetka. I to jest nadal jedna uncja. Czasami bym powiedział, tak jakbym trzymał dwie uncje. Moneta jest szeroka i dlatego mam takie wrażenie, jakby to były dwie uncje. No i jest naprawdę przesympatyczna. Pierwsza z serii, więc walory wzrostowe cenowo, jak i nie wiem, sam pewnie będę sobie po jednej sztuce sobie zatrzymam, będę zbierał. Może nawet w kolorze wszystkie. No wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Jeśli będzie chciał wyjść z tego woreczka. <clears throat> Zaraz zobaczymy dalej. Tutaj kolejny Iron Man. No tak, tutaj mamy psa. Teraz nie pamiętam, czy on jest pierwszy, czy drugi z serii. <clears throat> Lunarów z Rwandy. Lunary z Rwandy. Afrykańskie też widziałem u kolegów na kanale. Wygląda, no i faktycznie wygląda na żywo tak samo interesująco jak na filmikach. Bardzo fajna też moneta. Zresztą staram się kupować tylko monety, które mi się podobają. I No jeszcze zobaczymy, jak to będzie z tą serią. Czy wszystkie uda się dorwać, bo jeszcze już chyba ze 4 monety wyszły. Pies to nie wiem, czy to jest pierwsza, czy druga z serii. Już teraz nie pamiętam. Ale sympatyczna, bardzo sympatyczna monetka. Zrobimy chwilkę przerwy. Zaraz wracam. Tylko muszę wypakować pozostałe monety.